Dobra, lecimy dalej. I teraz co tu trzeba zrobić? Aha, tu. O, wejdź na to. Dobra. Teraz będziecie mieli lepszą jakość, bo nagrywam w 4K. O, dobra, wejdź tam. Kurde. Aha, coś takiego. No, no. Co jest, daleko? Kurde mać. No kurde. Za daleko. No. O. Dobra. Bliźniaki. Dobra, wszyscy nie żyją. Poumierali. To lipa. No ale no cóż. Bywa i tak. Co to jest? To jest wróg? To jest chyba wróg, nie? Ej, to jest wróg chyba, nie? Dobra, to jest wróg. Oto mamy lipę. Dobra, i teraz co? O. Teraz jak? Skocz w kierunku naznaczonych ścian, aby wykonać wyskok od ściany. No dobra. No dobra, ale... Aha, ale kurna... Jest problem taki, że właśnie... Nie wiem, o co chodzi. Skocz w kierunku naznaczonych ścian. No i co? No i co mi to dało? No dobra, no. Ale czy ja jestem taki tępy? O co tu kurna mać chodzi? Może by to lepiej wytłumaczyło, co? Dobra, no na pewno. Aha, dobra. Aha, trzeba przytrzymać. No dobra, a może... Nie. Dobra, a może... Trzeba... Kurna, no. Aha, coś takiego, ja? Takie bardzo to jest, kurna, wam powiem, bardzo dziwne to było. Naprawdę, bardzo dziwne, no ale jak działa, to działa, nie? Medytuj. Może rozdamy sobie jakieś skillsy, podstawy, odpoczynek, umiejętności.
Mieć. Dobra, co ja tu? Kurde. Odporność, co my tu mamy? Umiejętność, lepsza praca nóg, podwójne odbicie. A tu co mamy? Co tu mamy? Zwiększa maksymalne zdrowie Kala. Moc. Co to jest? Kurna, dużo tego jest. Przetrwanie, a co to jest? Co tu mamy? Nieświetny, przetrwanie. Co to jest? Co to jest? Zdrowie Kala. Aha. Dobra, a tu mamy podwójne ostrze. Dobrze. Sprawdźmy. Przytrzymaj, aby zadać szybki cios. O, to sobie to wezmę. O, proszę. O. O, to może być, wam powiem, spoko. Dobra, X muszę przytrzymać, okej. Dobra, no to spoko. Dobra, wychodź stąd. Dobra. Dobra, no i co, trzymam X? A, może tym. Tym muszę. O, nie wiem. <laughs> Dobra, to teraz gdzie mapa? Dajcie mapę. Kurde, myli mi się co chwilę ten Xbox, kurna, z playakiem. Kurde, jeszcze? Gdzie to jest? Dobra, pójdziemy tu. Dobra, co my tu mamy? No chodź tu. No. Uhu. Ej, to jest zajebiste. Ej, gierka chodzi? Dobrze, może dlatego, że teraz patch wyszedł, ale ja tam nie narzekam. Zobaczymy później, bo są niektóre te mapy, gdzie gra potrafi nieźle przyciąć, nie? Więc no to lipa. Dobra, nagrywa się, nagrywa się. Będzie 4K, takie natywne. No kurno. Ej, no nie działa to. No, przytrzymuję X. Kurde mać. Ej, przegram. O kurde, dobre jest.
Trzymaj. A, dobra. Kurde. Ej, dobry jest. Może trzeba zmienić mecz. Kurna mać, no. Gin zdrajcą. Jaki zdrajca tam? Czy tam porąbało cię? Jak zdrajca? Ja nie jestem kurna Ja pierdzielę aż tu. Dobra, gdzie tu są skille? Poczekajcie, ja muszę sprawdzić jeszcze raz, bo nie działa to. Bo tam pisze, żeby przytrzymać X. Ale to kurna wam powiem, że nie działa. Za dobrze wam powiem. W ogóle to nie działa. Przytrzymaj X. Dobra, no przytrzymaj X. Jak to działa? A. No kurde, to nie ma. Nie wiem. Albo ja ślepy jestem i głupi, a raczej to drugie jestem głupi, albo to i to, więc... Dobra. To idziemy. A dobrze idę? Dobrze idę. <laughs> To było tu, to było tu. O. Kurde. No chodź tu do mnie. No. Super! <laughs> Super! Dobra, i teraz tak. A, gościu tu czeka na mnie. Dobra, chodź. Jak ja mam go pokonać? Co jest? RB? A co to robi? Aha. A co to daje? RB i X? RB? A co to? O kurde. Cel stanie się tymczasowo ogłuszony i podatny na ataki. Aha. Nie wiem, co to daje, ale kurna. Nie wiem, co to daje.
Aha, muszę bloka robić, dobra, wszystko jasne. Ale co to robi? To nic nie robi, kurna. Ale to... Aha. Dobra, jest, udało się. Dobra, hakowanie. Dobra, schowaj tę broń. Ale zajebista gierka, kurna. Ciekawe, czy wyszedł patch, bo ja muszę poczytać, czy to na pewno jest patch, czy nie. Dobra, ja sobie oświetlę. Uuu, ale klimacik. Ciekawe, czy kolor mogę zmienić tego miecza. Czy da radę, bo ja tam, wiecie, nie oglądałem nie wiadomo co na YouTube'a i wam też radzę za bardzo nie oglądać, ale jak nie macie konsoli, macie słaby komputer albo coś, to kurna, se obejrz to. <laughs> Ja tak kiedyś robiłem, nie? Więc tu chyba nie ma co za bardzo eksplorować na tej części mapy. O. Przytrzymaj RB, aby tymczasowo zderzyć wroga, co sprawia, że... Aha. RB, no dobra. Aj, no co jest? Dusza i co? Co jest, kurwa? Aha. A to co robi? Aha, to tak działa, dobra.
Że tak tego użyję.
Aha, dobra. No okej. Dobra. To jest tu. Dobrze, wszystko jasne. RB.
Pełno szturmowców. Musimy uważać, mały.
Aha, RB jest góra, dobra. Dobra, lecimy, kurna. A ja tu będę walczył.
Nie jestem wrogiem.
Ale czar mary, kurna. No zajebiście. Kurna, wejdziesz? O cholera.
<laughs> Dobra. No. Dobra, jedziesz. Kurna. Ja tu wolę walczyć, tu się zajebiście walczy, kurna. Chodź tu do mnie. Dobra. Gdzie to jest? Dobra, jest. A poczekajcie, czy ja mam tu jakąś manę do tych skilli, co używam?
Kiepsko się czuję.
No właśnie, w sumie to nawet wam powiem, nie wiem, czy coś takiego tu jest, czy nie. Dobra, hakuj to. Bibi. Bibi, bibi.
Mam dosyć tego miejsca.
Kto by nie miał. Poczekaj, daj, jeszcze sprawdzę, czy tu coś jest. O, coś tu jest. Hakuj to. Co my tu mamy? Turbo dogi. Turbo dogi. Zdobyto punktu. Ej, warto to robić, takie rzeczy. Turbo dogi to lokalny przysmak. A, coś jak hot dogi. Gdzie to było? Turbo dogi. Kurna. Turbo dogi. Gdzie jest turbo dogi? Kurna. O, tam było. Wpisy. Źródeł pochodzenia mięsa z tej popularnej przekąski. No jej popularność, aha, dobra. No. Coś takiego. Bardzo dziwne. O, tutaj możemy sobie medytację zrobić. Dobra, dawaj medytację. Meditation. Postawy. O. Pojedynczy. Zmień postawę. Aha. Dobra, a co to mi... Szybkość, siła. Dobra, zmień postawę. Pojedynczy, a tu? O. A to i tak niczego tu. Umiejętności. Miecz świetlny. Ja bym na razie poszedł w mieczyk Jedi. Przytrzymaj LB i naciśnij, aby użyć, rzucić się do przodu. Przytrzymaj X. Aha, LB, dobra. Dawaj.
LB, okej. Aha, coś takiego. Dobra. Dobra, zaraz sprawdzimy to. Zaraz to sprawdzę, a mogę tu tak bez przeciwnika sprawdzić? O, a mogę, dobra. Wszystko jasne. Wszystko jasne, wszystko wiadomo. O, teraz gdzie tutaj? Ale ta gra jest piękna, ja pierdzielę. Zesram się zaraz. Kogo my tu mamy? Aha, będę musiał z nimi walczyć, jo? O kurna, no to mamy lipa. No to lipa.
To mnie mają.
Aha, to taka scenka. O kurczę. Ktoś się wypierdzielił i to nieźle. Co my tu mamy? Kogo my tu mamy? A, to ten ziomek nasz.
Widzieć.
Okej.
Pośpieszyłem się. Ja załatwię inkwizytorkę, a wy utrzymajcie kanonierkę z daleka.
Chyba nie jest za głośno, co?
Musimy ją wykończyć.
Dobra. Kurde, a jak ja mam to? Aha, coś takiego? Co do... Ej, to trochę niebezpieczne, co? Ale linki to mogłeś użyć. Byś bezpiecznie spadł pewnie. A tak to spadłeś, kurna, na dupę, na plecy. Ale to pewnie twardy jesteś, kurna. Chyba jednak nie. Ledwo się trzyma. Co czuję, że przeżył. Uhuhu. A, to jest ta szmata. O kurna. Ja też to potrafię. A nie, nie.
Teraz ja załatwię ci kończynę. Jedną.
Kurwa.
Gotowy na zabawę?
No, gotowy. To jeszcze ja, kurna. O! Co to było? To tak miało być? Chyba tak.
Imponujące!
Ja, dzięki.
Ale w głębi duszy cierpisz, Kestis. Wyczuwam to!
Masz poczucie winy za wszystkich głupców, których poprowadziłeś na śmierć. Przez to jesteś tak przewidywalny.
No, zobaczymy, kurwa. Zobaczymy. Ja też to umiem, pa.
Odrobinę bólu?
Kurda mać, pierdolą mi się te jebane analogii. Guziki, kurwa. Zapamiętać nie mogę ciosów, ja pierdolę. Aby... Kurwa. Dobra, gdzie ja jestem? Co to się Gdzie ja jestem? A czemu jestem tu? Ja pierdolę. Ja pierdzielę, gdzie teraz mam iść? Co tu się odpierdzieli? Odwaliło, co? Aha. Dobra, czekajcie. To jest tu. To jest rzut mieczem. Tu jest tak. Aha, bo dobra, już wiem. Już wiem, dobra. Już wiem, o co chodzi. Dobra. Tu jest, dobra, to będzie teraz. O, tak. Tu będzie, o. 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 Tu jest tak. To jest tak, dobra. Ciosy robię na górny, dobra. Dobra, dobra, wszystko jasne teraz. To tak, dobra, dobra. Aha, dobra. Dobra, dobra, wszystko jasne. Zdolności, pokaż mi pchnięcie, przyciąganie, dezorientacja, RB to jest prawy, RB to jest dolny. RB, manipulacja umysłem, spowolnienie, dobra. Blok.
LB. LB i Y. Dobra. LB i Y. Dobrze. RB i Y. RB i Y. Skoncentrowany. Przytrzymaj X, dobra. A dobra, RB i Y. Okej. Nie, RB i Y, kurwa. Dobra. Ej, no mi się mota wszystko. Wkurwia mnie to. Kurwa. No ta szmata tu stoi, kurwa. Dobra. No, jesteś pewna, kurwa? Że lubisz to? Dobra. Kurwa.
Też bym się bała.
O, rzuć to.
Zbliż się, Kestis! Wiesz, marzyłam o tym dniu.
Jo. Twoje marzenia legną w gruzach, laska. Kurczę, motam się na tym padzie, nie? To jest przerąbane.
Imponujące! Ale w głębi duszy cierpisz, Kestis. Wyczuwam to.
Kurde, ciekawe, czy można tak ustawić jak na konsoli, żeby X tu był.
Poczucie winy za wszystkich kłamców, których poprowadziłeś na śmierć. Przez to jesteś tak przewidywalny.
B, R, B. O kurde. Kurwa. No co jest? Ja pierdolę, pojebana, kurwa. Pojebany pad, kurwa, jebany, kurwa. No strzelaj, kurwa. No, o, teraz, kurwa, zadziałało. No wcześniej, kurwa, nie chciało zadziałało.
BD, syn! Czuję to.
O, teraz, kurwa. No, zaraz na tą szmatę.
Masz coś jeszcze?
No w chuj się boję, kurwa. No chciałbyś, kurwa. Kurwa. Gierki dopiero się zaczynają. Kurczę, słabo mi to wychodzi tutaj, wam powiem.
Masz u ciebie tam jest ta twoja muszynianka.